Na kolejne noce niezapowiadane już są chyba przymrozki, ale proszę śledźcie prognozę pogody. Ja chciałbym natomiast zwrócić Waszą uwagę, aby zwijać agrowłókniny, odkrywać rośliny, ponieważ w tym momencie temperatura na zewnątrz, na tej plantacji, na której się teraz znajduję, sięga dwudziestu stopni. Pod włókniną to nawet może być, e, drugie tyle, więc mogą występować różne problemy, różne oparzenia, dlatego agrowłókninę w czasie takiego słonecznego dnia trzeba zwijać, trzeba sprzątać. A za chwilkę powiem, jak pomóc roślinie po tym okresie przymrozkowym, jak zregenerować, e, liście. Pozdrawiam! Znajduję się na plantacji truskawek, odmiana Verdi. Jak kochani widzicie, pełnia kwitnienia. Chwilę temu znajdowała się tu agrowłóknina biała P dwadzieścia trzy celem zabezpieczenia tych pięknie kwitnących roślin przed spadkiem temperatury, e, nad ranem. Ta agrowłóknina tutaj, e, przez dwa dni była obecna i chciałem zwrócić Waszą uwagę, że po zdjęciu agrowłókniny należy przeprowadzić lustrację, bo ja tutaj oglądając te roślinki, jak widzicie, widzę również uszkodzenia liści. Bardzo ważnych dostarczycieli asymilatów, liści, w których zachodzi ważny proces fotosyntezy. Jeżeli już okres przymrozkowy minął, proszę zatroszczmy się o kondycję rośliny, o fizjologię rośliny, dostarczmy energię. Jak to możemy zrobić? Biostymulacja oparta na algach norweskich, preparat Valkiria Power Alg, e, nawóz z efektem biostymulacyjnym, wysoka zawartość aminokwasów, AminoVital Power i specjalistyczny nawóz, produkt do zadań trudnych, do zadań poprawiających kwitnienie, poprawiających zawiązywanie owoców, przesuwających dynamikę, czyli nawóz Bio Basstyl Grand. To trzy produkty, które z linii Calfert chciałbym polecić, zarekomendować w uprawie truskawki celem poprawy wigoru, celem poprawy kondycji roślin po tym trudnym, stresowym okresie i dla roślin, i dla plantatora. Pozdrawiam!